Siemanko, to ja, LukiEn. Właściwie ten film jest jeszcze na dwóch kanałach, czyli na kanale Azna RKO i na kanale LukiEn. Więc w tym nowym, starym kanale, tak to nazwę. No cóż, powiem tyle. Powód tej zmiany, właściwie powód powrotu, no jest prosty. Więc dobrze, przechodzę już do sedna rzeczy. No, na koncie LukiEn zacząłem to wszystko, swoją karierę w cudzysłowie na YouTubie. Zyskałem tam jakichś widzów, popularność, prawie 5000 na jeden film. No uważam, że to niezły wynik, jak na małego YouTubera, który ma 33 widzów. Ale mam za to też dużo filmów na tym kanale i tam po prostu to zrobiłem. No wiecie o co mi chodzi. Zacząłem to na tamtym kanale nagrywać na YouTube'a, na tym, na tamtym. I po prostu zmieniłem ten kanał, ponieważ uważałem, że jest trochę zaśmiecony, jest trochę bez sensu. Ale były serie, było wszystko, było dobrze. No ale stwierdziłem, że jest trochę mało tych widzów. Postaram się to wszystko uporządkować, żeby nie było zaśmiecone. Zrobić wszystko, co wyjdzie najlepiej na kanale Azna RKO, żeby po prostu mieć więcej widzów troszeczkę, żeby docierało to do większej ilości właśnie oglądających. No, nie przyniosło to większych skutków, dlatego zdecydowałem się powrócić na kanał LukiEn. I w tym momencie kanał LukiEn jest moim nowym kanałem. No i cóż, w tym odcinku to było właściwie na tyle. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale LukiEn. I wszystkich fanów, o Boże, wszystkich widzów kanału Azna RKO zapraszam do subskrybowania kanału LukiEn. No i to by było na tyle. Żegnajcie. Cześć.